Znaki to bez wątpienia bardzo ważne rzeczy dla osób zainteresowanych religią, rozwojem duchowym czy przepowiedniami. Według wielu wierzeń i proroctw przed najważniejszymi wydarzeniami na Ziemi pojawiały się rozmaite znaki i symbole, które zapowiadały te wydarzenia. Takim przypadkiem była choćby przepowiednia Maryi z Fatimy, gdzie matka Jezusa miała wyznać, że znakiem zbliżającego się konfliktu na ziemi będą nieznane światła, które rozświetlą noc. I faktycznie na kilka miesięcy przed rozpoczęciem drugiego światowego konfliktu w niektórych krajach, takich jak USA, Polsce czy Kanadzie, widać było zorzę polarną o licznych kolorach, ale głównie miała dominować czerwień. Czy był to znak konfliktu, o którym mówiła Maryja? Tu każdy sam musi sobie odpowiedzieć. Czy są też znaki, które zapowiadały i dalej zapowiadają kolejne mroczne wydarzenia w Ukrainie i Rosji? Czy aż dwa takie znaki ukazują konflikt w Ukrainie? Te znaki pojawiały się w bardzo podobnym czasie, czyli w styczniu 2023 roku. Po pierwsze chodziło o wydarzenia w Kijowie, gdzie na niebie coraz częściej zaczęły pojawiać się czarne wrony. Pojawiało się wiele nagrań z tych tajemniczych wydarzeń. Co więcej, wielu znawców symboli uważa, że wrony są ważnymi znakami, które oznaczają. Wrony są mediatorami między życiem a jego końcem. Zjadają ciała tych, którzy odeszli, czyniąc ich ucieleśnieniem końca i zagubionych dusz. To reinkarnacja potępionych dusz. Wrony uważano za zwiastunów mrocznych wieści, zwykle zwiastujących odejście bohatera z tego świata. Traktowano je jako stworzenia nadprzyrodzone, które potrafią bratać się z ludźmi. Symbolicznie kruki były symbolami końca i procesu transformacji ze świata zwykłego do duchowego. Zobaczcie te tajemnicze nagrania z wronami, po czym przejdziemy do drugiego znaku, który pojawił się w Rosji.
W Rosji w styczniu 2023 roku natrafiono na coś niesamowitego. Chodzi o niepokojące wydarzenie w Jakucji w Rosji, gdzie na terenie kopalni elgińskiej odkryto anioła. Anioła, który do dzisiejszego dnia nie wiadomo jak się tam znalazł. Chodzi o ogromny posąg, który przedstawia anioła z tarczą i mieczem za nią. Nie wiadomo, jaki konkretnie jest to anioł, choć głównie pojawiają się głosy, że przypomina on Abaddona, co oznacza niszczyciela. Abaddon według Biblii jest aniołem, który wyłania się z otchłani i niesie zniszczenie dla tych, którzy nie mają pieczęci Boga. Zobaczcie niezwykłe nagranie tego anioła i dajcie znać w komentarzu, czy według Was są to znaki zapowiadające wydarzenia na ziemi. Posąg Matki Jezusa ożył w kościele. Link do nagrania w opisie. Posąg Matki Jezusa ożył w kościele. Link do nagrania w opisie.
Posąg Matki Jezusa ożył w kościele. Link do nagrania w opisie.